Magazyn Zimowa Jazda. Dzień dobry. Nazywam się Karolina Lisik i jestem tutaj po to, aby oprowadzić Państwa po ośrodkach zimowych przeznaczonych zarówno dla narciarzy, jak i dla snowboardzistów. Dzisiaj znajdujemy się w słowackiej miejscowości Donovaly, gdzie znajduje się jeden z największych ośrodków zimowych w całej Słowacji. Jeśli jedziemy z Krakowa, mamy do pokonania zaledwie dwieście kilometrów, przekraczamy granicę w Chyżnem, kierujemy się na Bańską Bystrzycę i jesteśmy na miejscu. W dzisiejszym programie znajdzie się coś zarówno dla narciarzy, jak i dla snowboardzistów, a przy mnie Konrad Dębogórski, doświadczony narciarz, od dwunastu lat mieszka na Słowacji. Konradzie, powiedz mi, znasz te stoki?
Dzień dobry Państwu. Tak, znam Donovaly, chociaż zwykle jeżdżę gdzie indziej, a dzisiaj sprawdzimy, jak jeździ się po tutejszych stokach.
Mhm, to jest bardzo dobry pomysł. W takim razie e, sprawdź e, stoki narciarskie e, i przyjedź tutaj i podziel się wrażeniami. E, natomiast e, ja preferuję bardziej jazdę na snowboardzie. Sprawdzę, co stok ma przygotowane dla snowboardzistów. Widzę, że Konrad zmierza w moją stronę. Zaraz dowiemy się, jak mu się jeździło na tych stokach.
Zacząłem od Nowej Holi. Bardzo sympatyczna góra, taka nie za długa, nie za krótka, taka w sam raz. Można to zjechać bez wysiłku na jeden raz. Jest tam troszkę e, takich ostrzejszych miejsc i to jest góra dla narciarzy, którzy umieją jeździć. Spokojnie, tam sobie można poszaleć, na tych spadkach można sobie pokręcić, można na dole pojechać carvingiem, więc yy, wszystkie możliwości, yy, jakie góra daje, to ta góra nam dostarcza. Natomiast tutaj później się przeniosłem na Zahradiszcze, to to jest takie, już to nie jest ośla łączka, ale to jest taka górka, na której ktoś, kto, jak to się po słowacku mówi, chce sobie brusić technikę, to znaczy ostrzyć technikę, może sobie to robić tutaj i to jest dla takich narciarzy, którzy jeszcze nie powinni się wybierać na Nową Holę, a już ich nudzi jeżdżenie, jeżdżenie po płaskim, oni sobie tutaj bez wysiłku, bez wysiłku poradzą. Także generalnie fajnie.
Widzieliśmy tam plac zabaw dla dzieci, też, też przechodziłem koło niego, no to, to, to jest żyć nie umierać dla dzieciaków. Można sobie tutaj spokojnie pojeździć, każdy znajdzie coś dla siebie.
Ze mną przedstawiciel ośrodka, pan Mirosław Dobrota, który opowie nam o szczegółach, co dokładnie znajduje się na terenie Park Snow Donovaly.
W całych Donowalach do dyspozycji do jeżdżenia jest powyżej jedenaście kilometrów tras zjazdowych. pięć kilometrów tras zjazdowych są czerwone dla dobrych narciarzów i sześć kilometrów to jest dla początkujących. Ra-, razem czternaście orczyków i dwa krzesła, wyciągi krzesełkowe.
Mhm.
Jeden jest kombinowany z gondolami, który kursuje na jednej linii krzesła i gondoli na Nową Holę. Donovaly jest podzielony na dwie części, na Nową Holę i na Zahradište. Nowa Hola to część dla dobrych narciarzów. Znajdują się tam trasy czerwone. Najdłuższa trasa zjazdowa to powyżej dwa kilometry jest długa. Parking oczywiście to jest darmowy dla wszystkich gości tutaj w Donowalach.
Mhm.
Wszystkie samochody mogą zastawić darmowo tutaj w samym centrum Donowalów, to jest centralny parking, tam jest możliwość parkować powyżej trzystu samochodów.
Mhm. A jakie dodatkowe atrakcje znajdują się jeszcze w tym ośrodku?
Do dyspozycji tutaj jest gratis lodowisko dla wszystkich gości, którzy nie jeżdżą na nartach lub na desce. Lodowisko jest otwarte od rana od dziewiątej do wieczora do dziewiątej godziny. Kolejne są atrakcje jak trasy biegowe w okolicy Donowalów powyżej dwudziestu kilometrów, tras biegowych, które są przygotowane do stylu liczbowego. Kolejne atrakcje są psie zaprzęgi, które jest można załatwić w infocentru lub w kancelarii, w biurze ośrodka. Bardzo dużo atrakcji i tych, którzy nie jeżdżą na nartach.
Mhm.
Nie ukrywam, że mnie najbardziej interesuje jazda na snowboardzie. Za moimi plecami znajduje się snowpark, a ze mną człowiek, który zajmuje się tym snowparkiem.
No momentálne na začiatku sezóny u nás v Riders Parku nemáme toho veľa, máme zo pár prekážok, nejaké boxy, mailboxy, raily nízke, je to pohádzané na lúke, ale je, dá sa to jazdiť, dá sa to šrediť. Potom v sezóne budú kikre. Mávame tu zväčša štyri kikre, štrnásť osaditeľných prekážok, jazditeľných džibov. A kikre sú od najmenších štyri metre, končí to pri štrnástich na spodnom kikri.
Deska sprawiła się wyśmienicie. Po takim wysiłku najlepiej jest uzupełnić stracone kalorie. Zajrzyjmy więc do pobliskiej restauracji. Ciekawostką jest to, że to właśnie stąd rozwożona jest pizza w najdalsze miejsca w Donowalach. Znajduję się teraz przed najstarszym hotelem w Donowalach. Jest to w zasadzie obiekt zabytkowy, dlatego że powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. W środku znajdują się liczne pamiątki, które dokumentują historię tej miejscowości. To ja sobie wejdę do środka i odpocznę.